Dzień dobry, mówimy z Sal z Cabo Verde, czyli z Wysp Zielonego Przylądka. Akurat ta wyspa do zielonych się nie zalicza. Jest bardzo skalista i bardzo piaszczysta, ale mimo wszystko jest tutaj co robić. Są naprawdę przepiękne plaże, pyszne owoce morza, pyszne ryby i bardzo ciekawe miejsca do nurkowania. I dlatego Sal to bardzo popularny wakacyjny kierunek na słodkie nic nie robienie, takie jak radosne bujanie w obłokach. To dobre miejsce do spokojnego chillowania, o jakim marzyliśmy po pandemicznym zamknięciu. Jest piękny, delikatny piasek plaż i lazur wody, na którą trzeba jednak uważać, bo to ocean i ma swoją moc. Sal jest jedną z wysp archipelagu Wysp Zielonego Przylądka. Portugalska nazwa to Cabo Verde i wzięła się od najdalej na zachód wysuniętego półwyspu Afryki, czyli Zielonego Przylądka. Zamieszkują ją Kabowerdyjczycy. Są oni potomkami dawnych niewolników, głównie z terenów Senegalu oraz portugalskich kolonistów. To niezwykle radośni i pogodni ludzie i nawet w czasie pandemii, gdy turystyka padła na twarz, rzadko można było usłyszeć od nich słowo skargi. Językiem urzędowym na Cabo Verde jest portugalski, choć wszyscy mówią w criollo. Ale spokojnie, większość z nich świetnie mówi po angielsku, a czasem po rosyjsku, więc można się dogadać. Dawniej jednym z podstawowych źródeł dochodu było rybactwo. Dziś to jedynie sposób na dorobienie i dostarczenie świeżych ryb do restauracji. Piłka nożna na Cabo Verde jest jak religia i gra w nią praktycznie każdy. Pewnie dlatego w europejskich klubach spotkać można wielu dobrych kabowerdyjskich piłkarzy. To w końcu realny sposób na zrobienie kariery. Nie trzeba wypasionych sprzętów. Siłkę można sobie zrobić na przykład w taki sposób. A wyspa, na którą trafiliśmy, czyli Sal, zaliczana do Wysp Zawietrznych, jest najbardziej pustynną z całego archipelagu. Jest jednak na niej kilka miejsc, które warto poznać. Wychodząc z miasteczka Santa Maria, gdzie się zatrzymaliśmy na wschód, trafimy na ciekawe cmentarzysko muszli wyrzuconych przez ocean. Są ich w tym miejscu tysiące. Znalezienie całej graniczy z cudem. Idąc dalej wschodnią stroną wyspy, trafiamy na piękną zatokę, w której kąpią się ptaki, a miejscowi poszukują jeżowców i skorupiaków jako przynęty na większe ryby.
A jeszcze dalej trafiamy na rezerwat przyrody Costa da Fragata. Miejsce bywa praktycznie puste. Ocean bije o brzeg gigantycznymi falami, wieje silny wiatr, a woda ma obłędny kolor. Wiatr jest zdradliwy, bo łagodzi piekące promienie słońca, o których warto pamiętać, wybierając się na dłuższy spacer. A ten żółty kwiatek to Cistanthe tubulosa, znana również jako pustynny żeńszeń lub hiacynt. Zapobiega wzrostowi glukozy i cholesterolu. Znana jest również jako afrodyzjak, bo podnosi poziom testosteronu i poprawia potencję, a do tego może opóźniać procesy starzenia. Małe, a cieszy. Mieliśmy wrażenie, że na Sal nikt się nie spieszy, a jednym z podstawowych haseł, które słyszeliśmy każdego dnia, było no stress. I to no stress naprawdę nam się udzielało, bo gdzie tu się spieszyć? Słońce przesuwa się leniwie po nieboskłonie każdego dnia. Zimą i wiosną jest dużo wietrzniej, latem spokojniej, a wówczas słońce pali wyjątkowo. Czy w takich warunkach warto się spieszyć? Życie w Santa Maria toczy się głównie wokół molo, blisko którego jest zacumowana większość łodzi. Drugie centrum życia to długa i niezwykle szeroka plaża. Woda przy niej ma wyjątkowy kolor. W kwietniu nie jest może wybitnie ciepła, ale w lipcu i sierpniu będzie naprawdę przyjemna. I tak mija tu dzień za dniem, od wschodu do zachodu. Wspólnie przybyliśmy do takiego miejsca, które się nazywa Elektryka. Na ten pomysł wpadła Dorotka, żeby wziąć
To jest jedyne miejsce, gdzie można wypożyczyć rowery tutaj w tym mieście. Bierzemy elektryki i jedziemy w głąb wyspy.
wyspy.
Elektryki dlatego, że chcemy zrobić dużo kilometrów. Słońce jest okrutne, kondycja słaba.
No nie, przestań. Ale ona celowo to gada, dlatego że Dorotka ma naprawdę dobrą kondycję, ale planujemy pojechać 50 kilometrów, więc to naprawdę może być męczące, a te elektryki naprawdę pomagają.
Nie, no zdecydowanie elektryki lepsze.
Wyspa jest skalista, piaszczysta, jest wszystko po drodze, więc taki elektryk na pewno pomoże. Pojedziemy koło rezerwatu Żółwi Kareta, koło takiego naprawdę pięknego spotu kajtowego, koło zipline'u, później przecinamy wyspę, wyjedziemy koło Murdeiry, być może jeszcze kawałek gdzieś dalej i wrócimy do Santa Maria. Taki pomysł na ten trip.
Czekaj, jeszcze powiedzmy o cenach.
A właśnie, tak.
Pół dnia, czyli 4 godziny 20 euro za tego elektryka, a za cały dzień od 9 do 17 30 euro.
30 euro.
A te zwykłe rowery, takie nie elektryki, od 10 euro.
A radość bezcenna.
Także spoko. To miejsce jest bardzo blisko Molo w Santa Maria, więc jak ktoś jest zainteresowany, to można wpaść i powtórzyć nasz trip. Z Santa Maria ruszamy na północ, w stronę środka wyspy. Po chwili opuszczamy miasto i wita nas stały punkt programu, czyli pustynny krajobraz. Dość szybko docieramy do Salinas Santa Maria, jednego z solnisk na wyspie, które od XVIII wieku zaspokajały zapotrzebowanie na sól nie tylko archipelagu, ale i części Afryki, Brazylii i Stanów Zjednoczonych. I to od nich wzięła się nazwa wyspy Sal. Saliny wciąż działają, ale obecnie sól to nie majątek jak dawniej, więc i przychód z jej sprzedaży jest znikomy. Wszystko bowiem zmieniła turystyka. Ale cokolwiek by nie opowiadać, to najładniejsza z salin, jakie widzieliśmy na wyspie. Sal to jedna z najlepszych na świecie miejscówek do uprawiania kitesurfingu. W sumie nic dziwnego, bo płytkich zatok tu nie brakuje, a wieje ciągle, mocno i równo. Na końcu zatoki, gdzie znajduje się rezerwat przyrody, jest szkółka kajtowa i miejsce, gdzie można coś zjeść, wypić i posiedzieć. Jedynie osioł zdaje się zupełnie nie przejmować tym, co dzieje się wokół i cierpliwie znosi upał.
Miejsce, które trafiliśmy przypadkiem podczas spontanicznego wyjazdu na Wyspy Zielonego Przylądka, a konkretnie na wyspę Sal. Za tym cyplem, właściwie już w tym miejscu, znajduje się najważniejsze miejsce na świecie lęgowe żółwi kareta. Oszacowano, że w 2018 roku żółwie te założyły w tym miejscu na wyspie Sal 15 tysięcy gniazd. No, niesamowitą liczbę. Jak tutaj się chodzi po plaży, można znaleźć jeszcze skorupki małych żółwich jajeczek, czasami padłe żółwie, ale ich jest bardzo mało. Miejsce jest absolutnie niezwykłe. To miejsce polecamy odwiedzić między połową czerwca a połową listopada, bo właśnie w tym okresie co roku odbywa się ten najważniejszy w przyrodzie i dla tych żółwi rytuał. I wówczas spotkacie nie tylko żółwie kareta, ale jeszcze wiele innych gatunków, które pojawiają się w tym miejscu na Cabo Verde.
Na trasie naszego rowerowego tripa dotarliśmy do Murdeiry i właściwie już możemy jechać. Dlaczego? No bo tak, jest pandemia, wszystkie restauracje pozamykane, nawet taka, którą nam polecano, że będzie otwarta, akurat dzisiaj jest zamknięta, będzie otwarta jutro. Miejsce jest bardzo ładne, taka miejscowość letniskowa, tylko jak nie ma turystów, to tutaj nie ma kompletnie życia i chyba nie ma co robić. Więc jedziemy dalej obejrzeć przepiękną plażę, którą dojedziemy do Santa Maria, z powrotem do naszego miejsca. A w Santa Maria czeka na nas po takim tripie zimne lokalne piwko Strela. Wokół dalej nic się nie zmieniło, jest chill, no stress, a dzień zmierza ku końcowi.
Stay too long, but what's on your mind tonight? I love it when we can laugh together. That kind of thing, it just makes me feel.
Wybieramy się nad wodę do dawnego portu, który choć pięknie położony, ma swoją tragiczną historię. To tutaj był pierwszy postój niewolników z Afryki, którzy płynęli dalej na zachód do Ameryki. Wielu z nich zostało tu na zawsze.
Wish that I could stay. Is it a mistake? Will my heart break?
Port wyjątkowo pięknie prezentuje się o zachodzie słońca. Dajmy mu więc szansę pokazać się z lepszej strony chociaż dziś.
I'm thinking maybe I'll take you out so we can get a little closer now. Let's hear what's on your mind. 'Cause all this time I've been wondering, are you feeling what I'm feeling? Or should I just let this slide?
Ruszamy na nurki koło Cabo Verde i mam nadzieję, że uda nam się zobaczyć rekiny i żółwie, których jest tutaj naprawdę dużo. Ale trzeba mieć trochę szczęścia, żeby na nie trafić, bo one nie zawsze są tam, gdzie my byśmy chcieli, żeby były. Także trzymajcie kciuki.
Are you feeling what I'm
Podwodny świat wokół Sal to około 20 spotów nurkowych, wiele wraków i mnóstwo pięknego życia. Mątwy, trumpetfisze, liczne mureny.
that I could stay? Is it a mistake? Will my Heartbreak? Or will you love when I say
Śliczne najeżki, ławice ryb. To, za co kochamy morza i oceany.
Rekinów nie było, ale były piękne mureny. I tak fajnie. Jack Sparrow.
told you you took my breath away? What if I told you I wish that I could stay? What if I told you
Jesteśmy przy Cafe Criollo i oni tak wyszli naprzeciw oczekiwaniom temu, że jest bardzo dużo Polaków i przetłumaczyli kartę na język polski. Ale trochę chyba im nie poszło. Stek z wieprzowy skórczka serwowany z jajkiem. Wieprzowy skórczka. To bardzo ciekawe danie. Spróbujemy, Doris, takie danie.
Nie, ja podziękuję, jestem fanką owoców morza i ryb, także.
Ale nie wieprzowego skórczka byś nie zjadła?
No po głębszym namyśle jednak nie.
To może... Nie, dobra, okej. Nie wchodzimy.
Ale deser domowy i owszem.
Okej. Jest godzina 19:20, chodzimy sobie po Santa Maria w Cabo Verde i chciałem powiedzieć, że łaziliśmy po takich bocznych uliczkach, gdzie mieszkają, tak, mieszkają miejscowi i naprawdę bardzo sympatycznie.
A zatrzymajmy się może tu chwilę i opowiemy.
Znaczy ja nie czułem w ogóle żadnego stresu, strachu, żeby coś tu się miało zdarzyć.
Nie no, jest bardzo bezpiecznie, trzeba powiedzieć. To jest małe miasto, mała wyspa.
No
Myślę, że tu się wszyscy znają, więc na pewno nie ma jakiegoś większego zagrożenia, chyba że ktoś nosi portfel na wierzchu, no to wiadomo, wszędzie może się zdarzyć. Ale zobaczcie, słuchajcie, kochani, jak jest pusto. Jest bardzo mało turystów teraz. Przewodniczka nam mówiła, że w sezonie, w takim normalnym sezonie przed pandemią było 23 tysiące turystów tygodniowo. Teraz jest około 500 osób tygodniowo, więc bardzo mało.
spadek gigantyczny. A my poszliśmy w te uliczki tam dalej, bo to jest główna ulica Deptak, ale fajnie jest pochodzić takimi bocznymi, ponieważ poszliśmy poszukać lokalnego jedzenia. No trochę nie trafiliśmy, bo akurat jak jest mniej turystów, to trudno znaleźć ośmiornicę w niektórych miejscach, którą kochamy, a my chcieliśmy zjeść ośmiornicę, więc idziemy, szukamy, akurat mamy nadzieję, że trafimy.
A my właśnie chcieliśmy zjeść ośmiornicę.
Ale
Jesteśmy tu tak krótko, że chcielibyśmy się najeść tej ośmiornicy, którą rzeczywiście kochamy.
bo tu akurat jest świeża.
No.
Dobra, lecimy dalej zobaczyć.
that I could stay? What if I told you you took my breath away?